Oglądających. Bryka już jest przywieziona. W szorcie pokazywałem Wam, że koło domu stała pralka. Eee, I to jest recykling. Ona jeszcze w zasadzie jest sprawna, tylko dół jest cały zgnity, pordzewiała, ponad dziesięć lat pralka. I tak, że wytrzymała, to nie spodziewałem się po niej. Silnik jest dobry, programator, ta elektronika też prawdopodobnie. Siemano, yy, ostry, neodynowy, osiemka. U Flaminga był przed chwilą silnik z pralki. U mnie cała pralka jest do recyklingu. Yy, co tam, Mario, u Ciebie? Siemano, siemano, Mario. No, przejeżdżają tutaj koło mnie motory bez tłumika. Yy, kurczę, wiecie co? Yy, no nie mam za bardzo. A, razem z taczkami weźmiesz. Dobra, chodź, zapraszam. Jak coś, nie, no taczki raczej nie, ale pralkę nie ma problemu. Dawaj, Mario, do mnie. Znaczy Mario, ostry. Mario też zresztą. O kurde. To niedobrze, Mario, niedobrze. No ale oby było dobrze, o tak powiem. Yy, trzeba yy, optymistycznie podchodzić do wszystkiego. Ja wiem, że czasami ciężko. Yy, pralki nie uświadczy. No to pralka była u mnie z domu, jest tam wiadomo, nowa kupiona. Wiadomo jak małżonka, nie? Już pralka nie pierze, a ja się pytam, co, nie obraca się? <laughs> No, ty, że ja nie piorę, to nie wiem. No i czas nową trzeba było kupić po prostu. Tam ma tutaj stopki wypalone, wy, kurczę, wypalone. Mm, zgnite od dołu. Ona się po prostu zapadła. Pralka stała tak. Więc wiecie, nie? Ale do końca prała. Silnik jest od dołu tutaj, jak ten mm, tył yy, mm, otworzycie w każdej pralce, to raczej jest dostęp, chyba że od dołu jest dostęp. Więc yy, no takie to jest O kurczę. Powiem wam, że no nie za wesoło widzę z tymi kolanami, bo mnie też bolą. <clears throat> Zestawami. Yy, dobra, co tu jeszcze? Nie ma co się zajmować, jasna sprawa. No, no właśnie, tak to jest, kurde. Tak to jest, yy, ostry. Słuchajcie, no co teraz? Trzeba ją chyba przewrócić, nie? A jeszcze woda była w niej. Nie wiem, czy stała dwa trzy dni na zewnątrz. Kurczę, żeby mi się to nie przewróciło. Wie. Dobra. Nie, przewraca. Już mi się przewraca. Cholercia. Ostry będzie czekać na ciebie ta pralka. Wiem, że chcesz silnik wyciągnąć, bo to jest najcenniejsza rzecz. O, miedziuchę dostałeś, Mario. No to cieszę się, że masz co robić. Ja też mam co robić i to taki w sumie krótki short. Pewnie będę się z tym bujał do końca roku. Z tą pralką albo jeszcze dłużej. <clears throat> Niektóre rzeczy, niektóre rzeczy trzeba od razu yy, na złom, a niektóre... A, no ma złoto, no tak, bo tam są styki dobre. Programator ma złoto, to jest prawda, bo tam elektronika jest, ale ja nie mam tyle złota, żeby tu się z tym, za, znaczy tyle styków, żeby się z tym bawić. Ale zobaczcie, jaka tu zżarta już dookoła było. Andrzej, siemano. Dzięki bardzo, Andrzej, tobie też. I nie, nie wchodź tam za głęboko w te dziury, w te jaskinie różne. Jak czasami Andrzeja oglądam, to no ja mam jakąś kurde yy, lęk przed takimi zamkniętymi powierzchniami. No dobra, cztery osoby mi ogląda. I co? Pewnie to poleci. No tak, kurde, jak teraz nie będę puszczać. Zobaczcie, teraz to samo leci. Tu jest daleko. Nic tu nie ma. Nic nie ma. Dobra, akcja. No już jest w krzakach. Pralka w krzakach.
Jedną ręką to się wszystko ciężko źle robi. Okej. O, pokażę wam, co jest od dołu. Siedem osób, o kurczę. Czemu ja rzucam pralką? No, pralka już sama wychodziła do przedpokoju. Dlatego przywiozłem koło, koło garażu na recykling. Stopki się zapadły, wiecie? Już kurczę, normalnie wychodziła sama. Sama do, do pokoju wychodziła na, na kawę. No ja też tak mówiłem, że kurczę, elegancka pralka. Antosia, cześć. Też tak mówiłem, ale małżonka, no przecież nie pierze. A ja mówię, no co, nie obraca się? No obraca się, nie? Jeszcze się obracało. Karma dla murzyna. Kupiłem ostatnio karmę dla murzyna. Kto mnie ogląda, to wie. Zna murzyna. A kto nie, ten nie. W każdym razie trochę mi zajmie tutaj recykling tego sprzętu. Ale pralka dobra, wam powiem. Tyle lat wytrzymała. Ponad dziesięć. O, jeszcze woda. Wiadomo, plastik do plastiku. Chodź tutaj. Kurczę, weszło mi w krzaki. No, niż banany, no ale kot, kurczę, wam powiem, on wyczuje, jak jest niedobra karma. To nie jest tak. E, także byle, byle co się e, da murzynowi. Także to nie jest tak, że kurde ten. Kupuję taką większą ilość ach, w jakimś tam sklepie internetowym. Dobra. Drzwiczki już odpadły? Jeszcze nie. Może coś by dać?
Yy, silnik tak, silnik wykręcę. Nie wiem, jakby ktoś miał ochotę, piszcie do mnie, yy, nie wiem, pod filmem jakieś, jakieś namiary. Jakby ktoś chciał koniecznie, to mogę wysłać, ale nie mam jakiegoś planu z tym silnikiem. Silnik był sprawny, pompka też do samego końca, programator tak samo. Tu tylko chodziło o te, o te, yy, o, że, że zgnita po prostu, o tak. Tak jak mówię, tańczyła breakdance'a. Także na razie ją normalnie postawię, niech sobie stoi koło warsztatu. Yy, I tak to wygląda. No dobra. Zrobię porządek. Jakby ktoś tam coś z tym silnikiem chciał zrobić, jak najbardziej. A ja będę powoli ją rozkręcał. Najpierw plecy, tu te, ta strona, później rzeczy plastikowe do plastiku, stal do stali, a na deser zostanie, no też tak, też tak myślę, ostry. Yy, ale, ale, ale nie jestem taki, że, że jakby ktoś koniecznie potrzebował, ewentualnie miał dobrą pralkę Electroluxa, to mogę silnik mu wysłać, także to nie jest tak, że ją roz, roz, znaczy to prawdopodobnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent ją rozbiorę, dlatego że nikt nie naprawia A G D w dzisiejszych czasach. Także tak to wygląda. Dobra, robię porządek, pralkę stawiam na nogi i, i chyba tyle. dziewięć. No, no tak, tak, wiem co, wiem co. Ostry, jesteś dobry w te klocki. Wpadajcie do kanału na Ostrego, do Maria i tu do Andrzeja, bo to są tacy często mnie odwiedzający na moim kanale.
Również Antosie tutaj pozdrawiam. Almost. Nie wiem, nie byłem, na, szczerze powiedziawszy, może i byłem na twoim kanale. Zostaw link pod filmem. Na pewno mnie oglądający wejdą też do ciebie. Niestety nie mam za bardzo kiedy, yy, kiedy oglądać filmów, bo dużo pracy, a jak ogląda, a jak coś ja pokazuję, to na żywo albo shorty. No i tu jest jedyna taka okazja. Jutro znowu yy, grubą mam robotę. Pewnie cały dzień i północy będę siedzieć nad elektryką. Znowu motor jedzie bez tłumika. Dobra. Na razie. Do następnego razu. Kurczę, tylko jedna łapka do góry. No weźcie, dajcie przynajmniej ze cztery łapki. Jeszcze czekam na cztery łapki i kończę tego live'a. Tutaj kurczę. Tutaj co tu jest? Już druga, dzięki bardzo. Druga łapka. Co tutaj jeszcze ciekawego może być? Osiem osób mnie ogląda. Czyli tak, silnik na pewno, pompka na pewno jest miedziana. Znaczy miedziana, jest uzwojenie jakieś, jakie to nie wiem. To jest cenne, to jest cenne. I programator. Tu chyba nic więcej takiego z takich cennych rzeczy nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, nic, łapek się nie doczekałem. Pozdrawiam, miłego dnia. Trzymajcie się.